Kochani moi, odchodzący rok zmusza nas, zmusza człowieka, a tym bardziej chrześcijanina do refleksji i zastanowienia. Jaki był? Czy należy tylko do nieodwracalnej przeszłości, czy też będzie rzutować na moją przyszłość? Wielki teolog kardynał Ratzinger pisze: trudne minione dni tracą z perspektywy dzisiaj wiele ze swej ostrości, a poniesione wczoraj, dziś już prawie zapomniane wysiłki pozwalają nam ufniej i spokojniej patrzeć w przyszłość, ponieważ zło, które może się pojawić jutro, tak samo minie jak to, które groziło nam w roku odchodzącym. Wraz ze starym rokiem mijają nie tylko dni przykre i złe, ale zapada w przeszłość także to, co było piękne w tym roku. Im bardziej przesuwa się nasze życie poza granice wieku dojrzałego, tym bardziej to, co dawniej widzieliśmy w kategoriach przyszłości lub współczesności, traktujemy dziś już jako przeszłość. Nie możemy zawołać: chwilo, pozostań, jesteś taka piękna. A zatem ostatnia godzina Starego Roku zmusza nas do zadumy nad sensem czasu. Człowiek naszego stulecia ma więcej czasu. Medycyna przedłuża ludzkie życie. Ale czy naprawdę człowiek współczesny posiada więcej czasu? Może to nie człowiek posiada więcej czasu, ale raczej czas posiadł bardziej człowieka. Większość ludzi mniej ma czasu dla Boga. Twierdzą, że muszą go mieć dla siebie. Tymczasem, czy istotnie mamy czas dla siebie? Chyba tego czasu najbardziej nam brak. Życie płynie jakby obok nas. Może więc prawdziwym czasem człowieka jest ten, który mamy dla Boga. A inny wielki myśliciel chrześcijaństwa, Tomasz Merton, stwierdza: ludzie miłujący hałas nie znoszą niczego innego. Bezustannie gwałcą i mącą milczenie lasów, gór i morza. Bezustannie wwiercają się swymi maszynami w milczenie przyrody, z obawy, aby ten spokojny świat nie oskarżył ich.
O wewnętrzną pustkę. Warczący samolot zdaje się swoją szybkością, swoim hałasem, pozorną siłą przeczyć rzeczywistości chmur i nieba. Ale gdy przeleci, milczenie nieba pozostaje. Gdy opada niespokój chmura, chmur trwa nadal. Milczenie świata, milcząca harmonia to rzeczywistość. Nasz hałas, nasze interesy, nasze zamiary i wszelkie pretensje, opowiadania o naszym zgiełku, naszych interesach i zamiarach to iluzje. Czym zatem jest życie? Chyba nie potokiem słów, który przerwie śmierć, która je uciszy. Rytm życia rozwija się w milczeniu, nawet jeżeli człowiek próbuje je zwalczyć hałasem. Jakie to tragiczne, że ludzie, którzy mają najmniej sensownego do powiedzenia, innym najgłośniej krzyczą, zagłuszając siebie i innych. Całe nasze życie powinno być rozważaniem naszej ostatecznej decyzji, wyboru między życiem a śmiercią. Wszyscy musimy kiedyś umrzeć, ale postawa, jaką zajmiemy w tym życiu wobec tego faktu, będzie miała znaczenie na dalszy nasz los. Jeżeli bowiem wybieraliśmy w tym życiu, na tym świecie życie, to znaczy Boga, prawdę, dobro, miłość, to przejdziemy ze śmierci do życia. Jakże nieszczęśliwi są ludzie, którzy o tym nie myślą. Oni muszą dziś głośno krzyczeć, bić w bębny lub strzelać petardami, bo to mija kolejny rok, który skraca jego życie, a nowemu trzeba oddać cześć jak bożkowi. A ty jaki masz bilans tego roku i co myślisz o jutrze? Dziś, gdy dane jest nam z łaskawości Pana przeżyć w naszych kościołach na modlitwie ostatni dzień dwa tysiące czternastego roku, chcemy zanieść do Pana nieba i ziemi słowa wdzięczności i powiedzieć dziękuję, bo było nam dane wiele w tym roku i to nas zobowiązuje.
Bóg nas wybrał i nam zaufał. Obdarzył godnością swoich dzieci i powierzył odpowiednie zadania do spełnienia, zależnie od tego, jakie jest nasze powołanie. Nie zostawił nas samych sobie, ale poprowadził drogami do Bożego miłosierdzia, które tak potrzeba współczesnemu człowiekowi. Na przełomie lat trzeba nam powiedzieć także Bogu: bądź uwielbiony od nas za wszystko, co w nas i przez nas zdziałałeś, za dary łaski i za dar życia, za miłość i za uczciwość, za to, że jesteś z nami w chlebie miłości, żeśmy w miarę możliwości byli światłem dla świata i solą dla ziemi. Bądź uwielbiony, Boże, w dziełach naszych rąk i serc. Ale także trzeba uczciwie powiedzieć w słowach suplikacji: przebacz za zło, za grzech zaniedbania, obojętności i wszelkie zniewagi Bożego Majestatu, za zaniedbane msze święte, lekceważenia Dnia Pańskiego, za gniew i nienawiść w rodzinach, w sąsiedztwie, za pijaństwo w rodzinach, za zniszczone sumienia, podłe słownictwo, wszelka nieuczciwość, za lenistwo, złe wychowanie dzieci i młodzieży, za złe obyczaje. Wielu, goniąc za dobrami tego świata, odłożyło Boga, modlitwę, sakramenty święte na dalszy plan, przeżywając kryzys rozdarcia duchowego. Dlatego trzeba nam dziś wołać: pochyl się, Panie, nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, naucz zwyciężać zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twego miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Tak więc jeszcze czeka nas wiele pracy, bo miłość musi zwyciężyć zazdrość, odwaga wszelki lęk, łagodność ludzką rutynę, życiową brawurę, pilność musi pokonać lenistwo, a wytrwałość wszelkie porażki, gniew przebaczeniem, obojętność gorliwością.
Po to Bóg daje nam czas. Pomaga wyjść z zaułków na prostą drogę w duchu wiary, modlitwy, jedności z naszym przewodnikiem, nauczycielem Jezusem Chrystusem. Trzeba nam także zaufać Bożemu miłosierdziu, że On będzie w nas działał i nie pozwoli nam zginąć na wieki. Prosimy więc tutaj i dzisiaj wszyscy, aby Bóg bogaty w miłosierdzie przyjął dziś od nas akty przebłagania, wynagrodzenia i prośby. Dziękując zaś wołajmy: Jezu, zostań w nas. Jezu, połącz nas, złącz nas w prawdzie i miłości, który jesteś w nas. Amen.